A więc witam w już drugim odcinku z serii Zagrajmy w Minecraft, tak? Zagrajmy w Minecraft z Bosmanem. Mamy owce. Tu chyba ostatnio się rozstaliśmy. Nie wiem, bo przeszedłem kawałek gdzieś tam i no, o, muzyczka. Mam nadzieję, że nie jest ona za głośno. Dobrze, a więc idziemy dalej szukać. Może ją trochę przyciszę. O. Tak, mam nadzieję, że tym razem będzie nagrywało z dźwiękiem. No i jesteśmy znów tu, gdzie byliśmy. Kurczę. Chcę jakoś tak iść, żeby nie natrafić na pustynię. Zaraz. Tam jest zachód. Tak, tak. Czyli tu jest północ. Tu będziemy szli. Tam. Tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię. Znaczy, no piasek to musi być, bo to jest plaża. Hello. Tak, no może teraz już będę trochę żwawszy. Bo naprawdę jak siebie <laughs> słuchałem pierwszy raz, to kiepsko to wszystko wyszło, nie wiem czemu. Naprawdę. No, tu już mamy jakąś wysepkę. Tam, o, jakieś... Auć, kurczę, trzeba znaleźć... O, kałamarnicę. Nie, nie znaleźć <laughs> kałamarnicę. Muszę znaleźć świnię, bo bez świni tu zginę. Trzeba jak najszybciej znaleźć jakieś miejsce. Takie, gdzie mogę się osiedlić, bo... Znaczy, już jest noc. Tfu. Dobra, trochę głupio powiedziałem. Za niedługo będzie noc. Jesteśmy w środku jakiegoś lasu. Świnia! Co to nie wypadło nic z niej?
Z tej też nie? A co to są za wybrakowane świnie? Coś przez update? O, teraz wypadło. Chwilę, przyzwyczajenie naprawdę. To są złe przyzwyczajenia. Dobra. Też zginiesz. Dobra. Kurczę. No, sorry za to wszystko. Tak już u mnie bywa czasami. Dobra, jedną ręką mogę iść, drugą włączę stoper. Jakieś 10 minut teraz będę odliczał. Tak, bo naprawdę odcinki nie muszą być dłuższe. Będę je tak dosyć często wrzucał. Już noc. Zakopiemy się tutaj. Terraria się odzywa. Okej. Jesteśmy już bezpieczni. W miarę. Tak, tutaj nawet nie będę się rozbijał, tylko poczekam, aż nadejdzie wspaniały moment dnia. Przez ten czas, nie wiem, może sobie trochę pogadam z wami, jeżeli chcecie mnie słuchać. Tak, jest ciemno, strasznie ciemno. Jeżeli będę robił jakieś błędy, to mi o tym mówcie. Tak jak mówiłem wcześniej, nie grałem w to długo, tylko tam wszedłem chyba na chwilę, ale ponieważ było mnóstwo trawy zawsze, znaczy po tym update'cie, kiedy weszła trawa, było jej mnóstwo. No i ona mi się niestety nie spodobała, więc zaprzestałem grę. No, a teraz po tym update'cie chyba jest jej o wiele mniej i podoba mi się to. <laughs> Ta gra znów zaczyna odzyskiwać światło w mych oczach.
No. I znów niestety chyba będę zamulał, ponieważ jest noc. Nie wiem, co do was mówić, bo też mój kanał teraz nie jest taki rozbudowany. Filmików mam mało, ale jak na 2 dni produkcji sądzę, że 2 z Jade Empire i teraz 2 z Minecrafta to już chyba jest w miarę. No ale to wszystko jeszcze są fazy projektowe. Wszystko to będę ulepszał z czasem. Tak, jak widzicie, już mam trochę flintów. Kość znalazłem chyba z wami. Nie, bez was. Zebrałem trochę kaktusów, trochę piasku. O, może sobie zrobię jakiś ciuszek, jeżeli mi się uda. Aczkolwiek to mało jest. Mogę sobie z tego zrobić skarpetki. Nie, że hełmu żadnego nie zrobię. No to co, no to buty. Pyk, pyk, pyk. Ha, i mamy butki. Wygląda to bardziej, jakbyśmy mieli takie duże klocki przy nogach, ale co tam. Teraz całkiem, całkiem mi się spodobało to, że utrudnili nam zdobywanie wełny, bo wełnę można było bardzo łatwo wtedy zdobyć. Po prostu uderzając owce, a czasem można było po prostu już po update'cie z wilkami zostawić światło. Owce się pojawiały, wilki również i wilki załatwiały całą sprawę. Dobrze, a więc ja teraz zastopuję nagranie i już poczekam do rana. Tak, jeszcze jest noc, ale słyszycie to? Gdzieś on tu jest, gdzieś chyba tam. Tak, zrobiłem tutaj mały tunel i tu jak wykopię ten klocek, to już jesteśmy po drugiej stronie tego pagórka. No, rzeczywiście on jest gdzieś tu. W ogóle tutaj jak wyjrzymy przez okno, czekaj, przez okno, przez drzwi, gdzieś tam była taka impreza właśnie zombie. Było ich z 4 czy 5. No, ale nieźle było. Dobra, jedyne co teraz mogę powiedzieć to to, że siedzę w kącie i się boję tego, że zombie zaraz mi tu wejdzie frontowymi drzwiami. O, chociaż może już niedługo będzie dzień. Dobra, to znów was zostawiam aż do poranka.